Jak oni mogą znaleźć brzytwiarza, kiedy wszyscy siedzą przy jednym komputerze?
Zofio, czy mogłabyś spisać protokół długopisem?
Nie!
Arni, przynieś maszynę z piwnicy.
Nie będę pisać na maszynie, mamy komputer.
Zaraz został mi ostatni Marsjanin do zabicia.
A teraz wyrwę ci serce!
Jak mogłeś?
Co?
Jak mogłeś wyrwać mi serce?
Dwa razy do przodu w bok fire!
Jestem twoim kolegą.
A co to ma do rzeczy?
Wyrwałeś serce koledze, leżę w kałuży krwi, a ty się mnie pytasz, co to ma do rzeczy?
Przecież to tylko gra!
Ale jakoś mi przykro.
No co ty? Nie mów mi, że się z tym identyfikujesz.
Nie no. Ale jak w poprzedniej kolejce oderwałem ci głowę i kopałem ją po boisku, to cię ucieszyłem.
Ucieszyłeś się, bo w każdym z nas jest morderca.
Ale potem zrobiło mi się go żal.
Jak się zmęczyłeś kopaniem jego głowy.
Wybaczam ci, że kopałeś moją głowę, a ty mi wybacz, że wyrwałem ci serce.
No dobra. Chcesz pograć?
Nie, to tylko zabawa.
No pewnie. Myślisz, że naprawdę tak łatwo wyrwać serce?
Czasem żałuję, że nie jestem prehistorycznym człowiekiem.
Jesteś.
Wtedy wszystko było takie proste. Człowiek łapał sobie kobietę, a jak mu się znudziła, to brał brzytwę, maczugę i się rozwodził.
Powiedziałeś brzytwę?
O, panie komendancie, tu będzie świetnie. W pańskim naturalnym środowisku, wśród dzikich przestępców, w samym środku...
Dżungli!
O, świetne. W samym środku wielkomiejskiej dżungli. Dziękuję panu bardzo.
Jesteśmy raczej na peryferiach.
Posterunkowy, zamknijcie się.
Dobra, chłopaki, ustawcie się.
A co ja mam robić?
E, pan niech tu stoi, a jak ja się pana o coś zapytam, no to pan mi odpowie, dobra?
A oni?
A niech robią to, co zwykle. Witam państwa w kolejnym dniu naszej akcji przeciwko przemocy, Przemocy Stop. W naszym programie walczymy z brutalnością w mediach i pokazujemy przykłady pozytywne.
Przykłady pozytywne. Pokazujemy, jak można żyć i bawić się bez pomocy, bez przemocy
Zaraz odpadnie mu noga.
i bez brutalności w mediach.
Odpadła!
Przykład daje policja. Oto człowiek, który na peryferiach miejskiej dżungli.
Lubię ten moment.
Oto człowiek, który lubi momenty.
Uważaj z lewej.
Dobij go, bo ci wstanie!
Oto człowiek. O kurde, no przepraszam bardzo, no stop! Nie, panie komendancie, nie może pan jakoś uciszyć tych swoich ludzi? Ja nie mogę tak pracować, kurde, no!
Zabili cię.
Posterunkowy, wyłączcie to. Proszę wybaczyć, ale moi ludzie chcą się rozerwać po pracy.
Rozerwać?
No, granatem.
Niech mi pan pokaże, co to za rozrywka.
Trzeba zabijać.
Pan jest policjantem, zgadłam? Lubi pan...
Nie.
Ja się nie pana pytam.
Nic jej nie mówcie. Zrobi z nas krwiożerczych maniaków.
Ale nic z tych rzeczy, ja tylko uświadomię społeczeństwo, jacy ludzie pracują w policji.
Chorzy.
Przepraszam, ale to miał być program o mnie.
Ale pana policjanci są ciekawsi.
Jak są ciekawsi, to się umów z nimi po pracy.
Dobra. Ale potem udowodnię, że przez przemoc to nawet policjant może zostać psychopatą. O, świetne.
Dobrze, ale po mnie.
Możemy zaczynać? Oto człowiek, z którego powinniśmy brać przykład. Policjant, który rzucił się z balkonu za swoim psem, aby uratować mu życie.
To nie było tak.
Milczeć!
Będziemy mogli wziąć początek? Proszę sobie wyobrazić ten ogrom poświęcenia. Jak bardzo trzeba kochać zwierzę, ażeby skoczyć za nim z balkonu na pierwszym piętrze. Pomyślcie sobie państwo, skąd mógłby skoczyć nasz bohater, gdyby z jakiegoś balkonu wypadł człowiek.
Skoczyłby po kwiaty.
Panie redaktor, Pershing jest dla mnie jak człowiek.
Niestety, uratowany czworonóg nie może nam zaszczekać o tym, co się stało, ponieważ został ciężko ranny. No to to się wytnie.
On zaszczekał, że mi dziękuje.
Czego tu?
Jutro mam egzamin z rysunku, muszę ćwiczyć.
To ćwicz w domu. Kupiłem ci sztalugi.
Boję się rysować sama.
Cio! Teraz będę ja na żywo!
Proszę Państwa, a więc mamy już kolejną ofiarę. Zaatakowana została policjantka stojąca na warcie przed komendą główną policji. Na całe szczęście w ostatniej chwili ofiara przeżyła. Panie ministrze, zwracam się do pana ministra. Czy podejrzewa pan, kto mógł dokonać tej ohydnej zbrodni?
Podejrzewam, że policjantka padła ofiarą brzytwiarza.
Yy, skąd to śmiałe przypuszczenie?
Strażnik, który stał na warcie niedaleko, usłyszał w ciemności słowa: jestem brzytwiarzem, a to moja brzytwa.
Yy, dziękuję bardzo za rozmowę. Wszystkiemu winny jest kult przemocy. Winna jest również telewizja. Zamiast pokazywać miłość, pokazujemy zabijanie.
Bo zabijanie jest obojętne, a miłość może obrażać uczucia.
Z miejsca ataku na siedemnastą ofiarę brzytwiarza specjalnie dla państwa Mirella Ciapara. Dziękuję bardzo. Jestem w tej chwili na posterunku policji i na gorąco przekazuję państwu reakcję policjantów na kolejny atak szaleńca. Jak zareagują, gdy dowiedzą się, że brzytwiarz zbliża się do rekordu świata w zabójstwach brzytwą? Co zrobią, ażeby sparaliżowane strachem miasto nareszcie odetchnęło? Na posterunku schroniła się przestraszona nastolatka. Jak się nazywasz, dziecko?
Agnieszka.
Czego się boisz?
Pan od matematyki.
Podejrzewasz, że może być brzytwiarzem.
Podejrzewam wszystkich.
Wszystkich?
Pan od chemii, pan od fizyki, pani od geografii i to, co nas uczy śpiewu.
No, wymieniasz raczej przedmioty ścisłe.
Z humanistycznych jakoś sobie radzę.
Przepraszam, ona jest moją siostrą, a ja jestem jej bratem. I się nią opiekuję.
Czy pan się boi?
Ja? Nie, po siedemnastu razach chyba nie zacznie nagle napadać na facetów.
A nie boi się pan o siostrę?
Przy mnie grozi jej tylko wyrwanie języka.
Słucham?
To był taki okrutny żart.
A pan? Napadnięto na jedną z pana koleżanek. Co pan teraz czuje?
Wie pani, że czuję ulgę?
Yy, przepraszam bardzo, może pan to nam jakoś wyjaśnić?
O, cieszę się... <clears throat> Cieszę się, że brzytwiarz przerzucił się z kobiet na policjantki. Teraz społeczeństwo zrozumie, że my też jesteśmy ludźmi. Płacą nam za narażenie życia. Więc jeśli musisz już zabijać, ty stuknięty psychopato, to spróbuj z nami.
Jezu, słyszeliście to?
Czy dziś w nocy znów ktoś zostanie zarżnięty? Czy będzie to policjantka, czy niewinna kobieta? Proszę dzwonić na nasz numer audiotele z odpowiedzią, ile było ofiar. siedemnaście, czternaście czy sto dwadzieścia trzy. Życzę Państwu miłego wieczoru. Specjalnie dla Państwa Mirella Ciapara.
Co to było?
Uciekajcie! Do gabinetu!
Dzwoń po pogotowie! Policję! On się wykrwawi! Który? Obaj! Nie działa! Masz pistolet!
Wracam na nasz znajomy posterunek policji, ażeby udowodnić, że także wśród policjantów są psychopaci i kandydaci na morderców. Ulubioną rozrywką naszych policjantów są gry komputerowe pełne krwi i przemocy.
Teraz wbij mi siekierę w plecy. Nie za mało krwi?
Chyba nie.
Cholera! Szkoda, że nie mamy flaków!
Mięsny był zamknięty.
Miałeś to?
Dziewczyny, wychodzimy. Koniec ćwiczeń. Cześć. Miło, że wpadliście.
Nie przeszkadzajcie sobie.
Ćwiczymy odporność na brutalność w mediach.
W mediach? To wy będziecie w mediach. Za reportaż o was dostanę Pulitzera.
To niewinna zabawa. Nie ma co z tego robić sensacji.
Ja mam nawet już tytuł. Yy, Krwawy posterunek. Świetny.
My tylko przygotowujemy się na przybycie brzytwiarza.
Nie wykręcicie się z tego. Ja czekałam na tę okazję, odkąd dostałam się do telewizji. Jesteście skończeni, a ja... Ja! Ja jestem zaczęta! <laughs>
Brzytwiarz może pojawić się w każdej chwili.
No jasne. <laughs> Zaraz tu wpadnie ze swoją brzytwą. <laughs> To on. Brzytwiarz. Proszę państwa, byliśmy świadkami zastrzelenia brzytwiarza. Dostanę za to Nagrodę Nobla.
Jak ją będzie pani odbierać, proszę nie zapomnieć o mnie.
Zdążymy z tym na wieczorny dziennik?
Nie! Nie chcecie chyba tego pokazać w telewizji.
Ależ chcemy, chcemy, ja dostanę za to...
Beatyfikują cię.
Ależ on żyje. To jest mój kolega policjant.
Policjant? A nie mówiłam? Najpierw mordujecie w zabawie, a potem naprawdę. E, proszę państwa, brzytwiarz był policjantem.
Jaki był? On jest policjantem. Stęp, wstawaj.
E, to wyjaśnia sposób, w jaki zaskakiwał swoje ofiary.
Nikogo nie zaskakiwał. On nie dowidzi.
E, proszę państwa, proszę zwrócić uwagę e, na jego zakrwawioną brzytwę.
Nie, to jest krew jego babki.
Zarżnął własną babkę.
Nie, ona sama się poderżnęła, jak goliła sobie wąsy. A ten rysunek namalowała moja siostra, bo on powiedział, że ona nie umie rysować. I wtedy wyjął z kieszeni zakrwawioną brzytwę. Nie! Wyjął z kieszeni grzebień, a ona domalowała brzytwę, bo jest głupia.
Tylko nie głupia.
Stępuś, błagam. Obudź się. Stępuś, obudź się! Słyszysz? Stępuś! Zapomnij o tym, co ci powiedziałem! Już się nie bawimy! A, a, gdzie moja brzytwa? O, będę zażynał!
Jak twoja żona zobaczy cię z brzytwą w telewizji, to wyskoczy przez okno.
Kochanie, już do ciebie jadę. Aha, jeszcze jedno. Telewizja kłamie.
No i widzi pani, my się tylko tak bawimy.
Nigdy ci tego nie wybaczę.
No dobra, to był głupi pomysł. Ale przynajmniej bardzo śmieszny. <laughs>
Jestem brzytwiarzem, a to moja brzytwa!
Twoja mama goliła sobie włosy na piersiach?
Nie miałem mamy!
O rany, macie zdrowie. Możesz zdjąć maskę, na dziś wystarczy.
Przyszedłeś nas zabić. To będzie dużo krwi. Masz trochę naszej.
To tylko taka zabawa, prawda?
Ostrzegałem was, że przyjdę. Dzwoniłem. Jak was zabiję, to wpiszą mnie do księgi Guinnessa.
Przecież nie zabijasz mężczyzn.
Widziałeś moją twarz. Jeszcze jedna. To będzie rekord nie do pobicia.
Ani kroku dalej.
Spokojnie. Ciebie zostawię na koniec.
Ona sobie nie poradzi.
Też tak myślę.
Agnieszko, jeden, jedyny raz w życiu zrób, o co cię proszę. Zastrzel go!
Nawet nie próbuj, ta strzelba ma spory rozrzut. Możesz pozabijać wszystkich naraz.
Chciałeś zrobić krzywdę mojemu bratu. A krzywd wyrządzonych rodzinie się nie wybacza.
Daj spokój. Jesteś małą dziewczynką i nie umiesz strzelać.
Jestem siostrą gliniarza i mam to we krwi.